Nowa era, wybór papieża Leona XIV, świat wstrzymał oddech. Biały dym uniósł się z komina kaplicy Sykstyńskiej. Wybrano nowego papieża. Po raz pierwszy w historii Amerykanin stanął na czele Kościoła katolickiego. Robert Francis Prevost, były arcybiskup Chicago, przyjął imię Leon XIV. Jego wybór to przełomowy moment dla Kościoła, otwierający nowy rozdział w jego długiej i bogatej historii. Rok 2025. Świat zmienił się drastycznie od poprzednich wyborów papieskich. Kościół katolicki również znajduje się na rozdrożu. Papież Leon XIV dziedziczy Kościół borykający się z wewnętrznymi podziałami, stojący w obliczu szybko zmieniającego się świata i starający się głosić Ewangelię w coraz bardziej zsekularyzowanej epoce. Jego pontyfikat od samego początku niesie ze sobą ciężar ogromnej nadziei i wielkich oczekiwań. Aby zrozumieć znaczenie Leona XIV, musimy przypomnieć sobie dziedzictwo innego wpływowego papieża Jana Pawła II. Wybrany w 1978 roku Karol Wojtyła, polski kardynał zza żelaznej kurtyny, stał się symbolem nadziei w walce z sowieckim uciskiem. Jego pontyfikat, głęboko związany z zimną wojną, przyczynił się do upadku komunizmu i umocnienia moralnego autorytetu Kościoła na arenie międzynarodowej. Charyzma i niestrudzone podróże Jana Pawła II uczyniły go światową ikoną. Jednak Jan Paweł II również stawiał czoła wyzwaniom. Nawigował Kościół wciąż zmagający się z reformami Soboru Watykańskiego II. Zmierzył się z wewnętrznym sprzeciwem, jednocześnie podtrzymując tradycyjne nauczanie w kwestiach takich jak antykoncepcja i rola kobiet w Kościele. Jego pontyfikat, choć pod wieloma względami triumfalny, pozostawił nierozwiązane napięcia, które nadal kształtują Kościół dzisiaj. Droga Roberta Francisa Prevosta do papiestwa jest tak wyjątkowa jak on sam. Urodzony w Chicago w 1955 roku, dorastał w pobożnej katolickiej rodzinie. Jego powołanie do kapłaństwa rozkwitło wcześnie, prowadząc go do wstąpienia do zakonu Augustianów. Po święceniach kapłańskich droga ojca Prevosta przybrała nieoczekiwany obrót. Poczuł silne wezwanie do służby Kościołowi w Ameryce Łacińskiej. Jego praca misyjna w Peru, gdzie służył ubogim społecznościom i zanurzył się w lokalnej kulturze, głęboko ukształtowała jego światopogląd. Bystry intelekt i umiejętności administracyjne ojca Prevosta doprowadziły go do funkcji kierowniczych w jego zakonie, a ostatecznie do Watykanu. Nigdy jednak nie stracił kontaktu ze zwykłymi ludźmi ani głębokiej troski o biednych i marginalizowanych.
Wybór amerykańskiego papieża wywołał szok na całym świecie. Niektórzy świętowali, widząc w tym moment Ameryki na światowej scenie. Inni wyrazili zaniepokojenie, obawiając się wpływu amerykańskiej polityki na Watykan. Papież Leon XIV stoi przed delikatnym zadaniem balansowania między swoją amerykańską tożsamością a uniwersalną rolą pasterza Kościoła katolickiego. Musi nawigować w świecie coraz bardziej podejrzliwym wobec amerykańskiej potęgi, szczególnie w świetle niedawnych globalnych konfliktów. Co więcej, wzrost nacjonalizmu, populizmu i ekstremizmu religijnego stanowi poważne wyzwanie dla przesłania Kościoła o jedności i pokoju. Papież Leon XIV musi znaleźć sposoby konstruktywnego dialogu ze światowymi liderami, pozostając jednocześnie proroczym głosem sprawiedliwości i godności ludzkiej. Sekcja piąta. Globalny ambona, papież Leon XIV i wyzwania ery cyfrowej. Jan Paweł II został nazwany papieżem mediów ze względu na mistrzowskie wykorzystanie telewizji i radia. Papież Leon XIV dziedziczy o wiele bardziej złożony krajobraz medialny. Rozwój mediów społecznościowych z ich potencjałem zarówno dobra, jak i zła stwarza nowe możliwości i wyzwania dla Kościoła. Z jednej strony media społecznościowe pozwalają papieżowi komunikować się bezpośrednio z miliardami ludzi. Może dzielić się swoim przesłaniem nadziei i miłosierdzia, omijając tradycyjne filtry medialne. Z drugiej strony era cyfrowa jest pełna dezinformacji, polaryzacji i nieustannego głodu sensacji. Papież Leon XIV musi znaleźć sposoby na przebicie się przez szum informacyjny, na przemyślane angażowanie się w społeczności online i na wykorzystanie potęgi technologii do ewangelizacji, nie padając ofiarą jej pułapek. Sekcja szósta. Podzielony dom, wewnętrzne podziały w Kościele. Kościół katolicki, jak każda duża i różnorodna rodzina, boryka się z wewnętrznymi sporami. Pontyfikat papieża Franciszka, choć naznaczony znaczącymi wysiłkami na rzecz reform i dialogu, był również świadkiem wzmożonych napięć wokół takich kwestii, jak nauczanie Kościoła na temat seksualności, roli kobiet i granic władzy papieskiej. Papież Leon XIV dziedziczy te podziały. Jego własne poglądy, ukształtowane przez amerykańskie pochodzenie i doświadczenia w Ameryce Łacińskiej, niewątpliwie wpłyną na jego podejście. Niektórzy mają nadzieję, że zajmie bardziej tradycyjne stanowisko w sprawach doktrynalnych.
Inni oczekują bardziej postępowego podejścia, budującego na nacisku papieża Franciszka na miłosierdzie i inkluzję. Znalezienie drogi naprzód, która szanuje bogatą tradycję Kościoła, a jednocześnie odpowiada na obawy współczesnych katolików, zwłaszcza młodych ludzi, będzie kluczowe dla przyszłości Kościoła. Sekcja siódma. Budowanie mostów, dialog międzyreligijny i dążenie do pokoju. W ciągu całego swojego pontyfikatu Jan Paweł II uczynił dialog międzyreligijny priorytetem. Spotykał się z przywódcami innych wyznań, szukając wspólnej płaszczyzny i promując wzajemne zrozumienie. To zaangażowanie w dialog jest jeszcze ważniejsze w dzisiejszym świecie, naznaczonym ekstremizmem religijnym i przemocą. Papież Leon XIV zasygnalizował swoją intencję kontynuowania tej pracy. Zdaje sobie sprawę, że Kościół katolicki jako największy na świecie chrześcijański związek wyznaniowy ma do odegrania istotną rolę w budowaniu pokoju i pojednania. Budowanie mostów z innymi religiami, zwłaszcza z islamem, jest niezbędne do sprostania globalnym wyzwaniom, takim jak zmiany klimatyczne, ubóstwo i kryzys uchodźczy. Kwestie te wykraczają poza granice religijne i wymagają wspólnych rozwiązań. Sekcja ósma. Jedna owczarnia, wielu pasterzy, Kościół globalny i jego nowy przywódca. Kościół katolicki jest instytucją globalną z ponad 1,3 miliarda członków na całym świecie. Podczas gdy centrum Kościoła pozostaje w Rzymie, jego serce bije w różnych kulturach i językach na całym świecie. Pontyfikat papieża Leona XIV przypada na czas, gdy środek ciężkości Kościoła przesuwa się na południe. Ameryka Łacińska i Afryka są domem dla rosnących populacji katolickich. Regiony te stoją przed wyjątkowymi wyzwaniami, w tym ubóstwem, niestabilnością polityczną i szybkim rozprzestrzenianiem się innych wyznań chrześcijańskich, zwłaszcza pentekostalizmu. Papież Leon XIV z jego osobistym doświadczeniem w Ameryce Łacińskiej ma wyjątkową pozycję, aby zrozumieć i odpowiedzieć na potrzeby globalnego południa. Balansowanie między troskami Kościoła na Zachodzie a witalnością i wzrostem Kościoła w krajach rozwijających się będzie kluczowym tematem jego pontyfikatu. Sekcja dziewiąta. Dziedzictwo jeszcze nie napisane. Papież Leon XIV i przyszłość Kościoła katolickiego. Pontyfikat papieża Leona XIV jest jeszcze w powijakach. Zbyt wcześnie, by przewidywać, jakie będzie jego dziedzictwo.
Jedno jest pewne, stoi na czele Kościoła w przełomowym momencie historii. Decyzje, które podejmie, słowa, które wypowie i przykład, jaki da, będą miały głęboki wpływ na przyszłość katolicyzmu. Czy będzie budowniczym mostów, starając się leczyć podziały w Kościele i wspierać jedność w podzielonym świecie? Czy będzie odważnym reformatorem, zajmując się długotrwałymi obawami dotyczącymi przejrzystości i odpowiedzialności w strukturach Kościoła? Czy będzie proroczym głosem rzucającym wyzwanie niesprawiedliwości i wzywającym do bardziej sprawiedliwego i współczującego świata? Czas pokaże. Pewne jest, że papież Leon XIV stoi na czele Kościoła stojącego w obliczu zarówno ogromnych wyzwań, jak i niezwykłych możliwości. Świat patrzy, czeka i modli się o sukces jego pontyfikatu.